Przed takim wyborem stoicie wy dzisiaj. To musi być mądry wybór, bo niekiedy decyduje o całym życiu, ale dzisiejsza oferta edukacyjna, uczelnie powodują to, że można dość szeroko kształtować swoje zainteresowania, bo najlepiej, gdy kształci się w tym kierunku, w którym te zainteresowania są, później łatwiej i chętniej chodzi się do pracy. A oczywiście siedzący tutaj muszą myśleć o Bydgoszczy, myśleć pozytywnie. Ja muszę myśleć o was, abyście mieli gdzie pracować i dobrze zarabiać, a wy o tym, jakie mieć pomysły na Bydgoszcz, jak je wykorzystywać, jak ma się ona rozwijać.
Za chwilę nastąpi pierwsza część omówienia wyniku tegorocznych próbnych matur z matematyki. Na zewnątrz uczelnie bydgoskie prezentują swoją ofertę. Warto się z nią szczegółowo zapoznać. W kilku salach seminaryjnych rozpoczynają się już zajęcia, na które zaprasza m.in. profesor Bassam Awil. Sprawdza dziś, czy jesteście uzależnieni od internetu. Są również testy osobowości. No i mamy jeszcze jedną propozycję rozmowy z psychologami.
Żebyście wszyscy zdali maturę i to z takimi wynikami, które pozwolą Wam wybrać wymarzony kierunek studiów i na tym kierunku studiować. Wszystkiego dobrego na maturze i oby wyniki w Bydgoszczy były najlepsze w województwie, a może i w kraju.